W czwartkowy wieczór, w dojo tonącym w chłodnym świetle neonów, wszystko miało wyglądać jak zwykle. Trening zakończony, uczniowie schodzą z maty. Ale tego dnia lekcja zaawansowana przeciągnęła się. A to, co miało być rutynowym końcem dnia, stało się początkiem legendy. Na środku maty stał Derek Mitchell, młody, umięśniony instruktor z czarnym pasem i ego większym niż sala, w której nauczał. Spojrzał w bok. Tam, w cieniu, klęczał mężczyzna z mopem. James Washington, czarnoskóry woźny po 40, sprzątający dojo od 3 tygodni. Zawsze przychodził późno, gdy nikt już nie trenował. Nie mówił wiele. Nikt nie wiedział, kim był. I wtedy Derek krzyknął. Hej ty, może mała demonstracja? Taka dla zabawy? Uczniowie spojrzeli zaskoczeni. James uniósł wzrok. Powoli. Ale nic nie odpowiedział. Założę się, że nigdy nie widziałeś prawdziwej walki, co? Kontynuował Derek z drwiącym uśmiechem. Pokaż nam, jak trzyma się gardę, mopiarzu. James odpowiedział cicho, z godnością. Nie chcę przeszkadzać, sensei. Tylko kończę sprzątanie. Śmiech Dereka rozniósł się po sali jak pusta groźba. Patrzcie wszyscy, boi się wejść na matę. Niektórzy uczniowie parsknęli, inni spuścili wzrok. Czuć było napięcie. To, czego nie wiedzieli, to że James Washington był kiedyś znany światu jako Silent Storm, cicha burza. Pięciokrotny mistrz świata w MMA. Człowiek, którego ciosy wygrywały turnieje, a cisza paraliżowała przeciwników. 20 lat wcześniej zniknął. Po jednym tragicznym sparingu, po śmierci najlepszego przyjaciela, po tym, jak tłum go zgniótł komentarzami rasistowskimi, a on w amoku stracił kontrolę. I Tony Rodriguez już nigdy nie otworzył oczu. James przysiągł, że nigdy więcej nie stanie do walki. Ale dziś coś się obudziło. Derek nie odpuszczał. Podszedł bliżej, tym samym uśmiechem, którym zastraszał początkujących. Chodź, pokaż coś, choćby podstawowy chwyt. Pokaż moim uczniom różnicę między wojownikiem a woźnym. Wtedy James poczuł znajome napięcie w klatce piersiowej. Nie był to strach. To była pamięć mięśniowa. Jakby uśpiony mięsień, który znów poczuł ogień.
Historia jeszcze się nie skończyła. Zobacz, co wydarzy się dalej. Kliknij link poniżej, aby obejrzeć kolejną część.